BMW E60, instalacja zwykłej lampy i tutaj troszeczkę mi trwało, zanim znalazłem taką lampę, gdzie była cała instalacja, a dwa, no trzeba było ją rozebrać, żeby wszystko ładnie pokazać. Więc do czego zmierzam? Tak jak myślałem, w zwykłej lampie do ringów mamy dwa zasilania. Masa tak naprawdę często jest wspólna. Tutaj mamy jedną żarówkę od ringu, tutaj drugą. Do tej jednej idzie, do tej dużej idzie kabel brązowy, to jest masa, ten szary to jest plusowy. I on właściwie w kosteczce, widzę, tutaj wchodzi na górę, na górze skrajny górny szary i on idzie do tej postojówki. Do drugiej za to idzie przewód zielony. I ten zielony, plusowy, to jest skrajny po przeciwnej stronie na dole. Czyli po ukosie te przewody idą i prawdopodobnie ten tutaj ci nie świeci, bo nie ma zasilania na tym przewodzie. W związku z tym ten zielony przewód można uciąć, na przykład, jeżeli nie ma, sprawdzić na 100%, czy tam nie ma, uciąć i zmostkować z tym tutaj szarym, albo przełączyć lampy na zwykłe żarówkowe, no to też komputerowo można zrobić. W każdym bądź razie no problem na pewno jest na tych pinach i tutaj trzeba sprawdzić, czy jest na tym zielonym przewodzie prąd. Jeżeli jest, no to super, ok, to w takim razie, że mamy problem z masą, ale z masą już mniejszy problem, bo tą masę można sobie wpiąć dosłownie wszędzie, na przykład tutaj od przewodu długiego wpiąć sobie masę. Każdy brązowy w tej lampie to jest masa. Jeżeli na zielonym jest prąd, to musimy sobie dobrać tylko masę. A jeżeli prądu nie ma na zielonym, to musimy sobie go wziąć z tego szarego. Nie z białego, tylko z takiego szarego przewodu skrajny na górze. I to jest plus tego dużego tutaj ringu.